Witajcie moi drodzy, dzisiaj przychodzę do Was z takim dosyć specyficznym filmem, ponieważ postanowiłam zamówić sobie dwa zegarki na branzolecie. Są to zegarki firmy Geneva, są one dosyć popularne w sieci, tym bardziej na Allegro. I tak naprawdę od jakiegoś czasu zastanawiałam się nad złotym zegarkiem, a te zegarki są bardzo tanie właśnie na Allegro, więc zdecydowałam się na ich zakup. I jak widzicie tutaj dwie sztuki tych właśnie zegarków, złoty oraz srebrny. Dlaczego pokazuję dwa zegarki i dlaczego zamówiłam dwa zegarki? Ponieważ zastanawiała mnie bardzo ich rozbieżność cenowa, jaka jest różnica między tymi zegarkami, ponieważ ceny wahają się nawet od czternastu złotych do około trzydziestu, więc tutaj zastanawiało mnie, dlaczego jest taka rozbieżność cenowa i dlatego zdecydowałam się na zamówienie tańszego zegarka i to jest właśnie ten srebrny zegarek i on kosztował około piętnastu złotych oraz droższego zegarka i jest to zegarek złoty i on kosztował dwadzieścia pięć złotych. I myślę, że już widzicie tą różnicę, na pierwszy rzut oka widać różnicę właśnie w tych zegarkach. Mogę Wam powiedzieć, że one przyszły też różnie zapakowane, ponieważ ten złoty przyszedł zapakowany w zarówno woreczek taki bąbelkowy, jak i taki właśnie foliowy, a ten srebrny przyszedł tylko zapakowany w taką zwykłą folijkę. I jak możecie zauważyć, różnią się te zegarki bransoletą i zdecydowanie ten zegarek droższy za dwadzieścia pięć złotych ma tą bransoletę bardziej masywną, on jest cięższy zdecydowanie aniżeli ten srebrny. Dodatkowo bransoleta jest pokryta również taką folią zabezpieczającą, przez co zegarek nie przychodzi do Was porysowany. Tak samo jest zabezpieczony również szkiełko zegarka, więc pod tym względem jest również bardzo duży plus. Jeśli chodzi o srebrny zegarek, on już nie jest w żaden sposób zabezpieczony, zarówno bransoleta, jak i tutaj szybka tego zegarka. W ogóle ten zegarek jest zdecydowanie lżejszy aniżeli jego złoty, droższy odpowiednik. I różnią się również tarczami te zegarki, ponieważ złoty zegarek, jak widzicie, ma wypukłe te małe tarcze, zaś ten tutaj srebrny ma je płaskie. One pełnią funkcję tak naprawdę tylko ozdobną, więc tutaj Na to nie zwracamy uwagi, po prostu jest to design, tak? I jeśli chodzi jeszcze o różnicę w tych zegarkach, jest również różnica w długości bransolety. Ta, ten zegarek złoty ma dłuższą bransoletę, więc jego będę na pewno musiała skrócić, zaś ten srebrny ma bransoletę taką, że myślę, że pozostawię ją właśnie w tej długości, nie będę tego zmieniać. Jest jeszcze różnica w zapięciu. Złoty zegarek ma właśnie takie zapięcie, które naciska się w ten sposób i otwiera się. I również jest to na taki klik. Zaś zegarek srebrny ma tutaj właśnie taką, takie klasyczne zapięcie, które dosyć ciężko chodzi, więc tutaj pod tym względem jest to bardzo diametralna różnica. Oba zegarki przychodzą do Was z wbudowaną już baterią. Można skracać bransoletę normalnie u zegarmistrza, więc to tyle. Na chwilę obecną są to moje spostrzeżenia, takie pierwsze wrażenie po rozpakowaniu tych zegarków. Oczywiście postaram się Wam za jakiś czas dać znać, jak zachowuje się właśnie bransoleta, chociażby ta złota, ponieważ oczywiście zapewne będzie się ścierał, będzie się ścierał właśnie ten kolor z tej bransolety, ale jak za dwadzieścia pięć złotych ten zegarek moim zdaniem jest godny uwagi, ponieważ jest naprawdę bardzo masywny, ślicznie wygląda, mi się osobiście bardzo podoba i jeśli będzie dobrze się nosił, a ten na przykład się szybciej zużyje, to na pewno za jakiś czas zakupię sobie również wersję srebrną właśnie z tej bardziej masywnej i droższej wersji. Jeszcze taka informacja na koniec, że możecie oczywiście te zegarki zakupić w różnych wariantach kolorystycznych, złoto, srebro oraz taki rose gold. Są również takie z kamyczkami. Ja już mam również wcześniej zakupiony zegarek z Genewy z, na białym silikonowym pasku, który się bardzo dobrze nosi, nic się z nim nie dzieje. Robiłam rozeznanie wśród Was na Facebooku, co myślicie na temat tych zegarków i byłyście zadowolone. I po prostu stwierdziłam, że zrobię, zrobię dla Was jeszcze takie właśnie porównanie i w takim wypadku stałam się posiadaczką dwóch zegarków. Mam nadzieję, że film okazał się dla Was przydatny. Ja bym się cieszyła właśnie na taki filmik, ponieważ ciężko mi było po prostu określić na, poprzez zdjęcia na Allegro, jakie te zegarki tak naprawdę są w rzeczywistości, więc tutaj prezentuję Wam różnicę między tańszym zegarkiem za piętnaście złotych a droższym zegarkiem za dwadzieścia pięć złotych, więc sami zdecydujcie, który bardziej Wam odpowiada. Ja w chwili obecnej dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia już w kolejnych filmach. Dajcie oczywiście znać, czy macie te zegarki, jak u Was się znoszą, jak się sprawdzają. I to tyle. Dzięki, do zobaczenia, pa pa.